Z badań, do których mamy dostęp, jeżeli chodzi o dobrostan e, pracowników, wynika, że od czterdziestu do pięćdziesięciu procent zgłasza różnego rodzaju problemy. E, Ten dobrostan może być związany ze środowiskiem pracy, ale często jest też tak, że ten dobrostan jest związany z, mm, nazwijmy to, bliskimi czy rodziną e, pracowników, czyli em, pracownicy doświadczają problemów rodzinnych w relacjach poza, poza pracą, więc ma to wpływ na to, jak oni funkcjonują w środowisku pracy. Z drugiej strony środowisko pracy może sprzyjać lub nie dobrostanowi. E, I tu mamy, że tak powiem, konstans, to znaczy są pewne firmy, które em, dobrze funkcjonują, tworzą odpowiednią kulturę organizacyjną, no i są takie firmy, w których no, ten problem, jakiś odsetek firm, gdzie ten problem jest stabilny. To, co widzimy po pandemii COVID, to to, że ten dobrostan osobisty pracowników się zmniejsza. I często jest to związane z zaburzeniami nastroju i z zaburzeniami lękowymi.
W dzisiejszych niestabilnych czasach myślę, że warto jest inwestować w benefity, które opiekują zarówno zdrowie, jak i rozwój naszych pracowników. To w D N A każdej organizacji powinna być ta uważność na tworzenie bezpiecznego miejsca pracy, w którym możemy rozwiązywać problemy i śmiało o nich mówić, a jednocześnie dawać systemowe rozwiązanie, konkretne ścieżki dla naszych ludzi, z których zarówno menadżerowie, jak i pracownicy mogą korzystać. Próg wejścia do takiego rozwiązania jest bardzo niski. Przykładem może być chociażby MultiLife, który zaopiekuje potrzeby każdego pracownika. A jak wiemy, rozwiązania systemowe są bardzo ograniczone i czas, w którym możemy skorzystać chociażby z porady psychoterape-, z psychoterapeutą czy z psychologiem, jest średnio sto dwadzieścia cztery dni czekamy, a dzięki takim narzędziom tu i teraz możemy pomóc naszym pracownikom w różnych wyzwaniach.
Pracownik, który jest w dobrostanie, jakkolwiek byśmy tego nie, ro, nie rozumieli, no to już samo to słowo zapowiada, że jest w dobrym nastroju, jest skuteczny, nie jest, to, nie jest przeciążony, więc jest to absolutnie stan pożądany z punktu widzenia pracodawcy, żeby taki, taki dobrostan wśród pracowników budować. I bardzo ważne jest, żeby to robić strategicznie, żeby wdrażać odpowiednie programy, żeby zastanawiać się, jakie są cele w każdej z organizacji. Jestem przekonany, że z każdym rokiem właściwie program do, dbający o wellbeing czy dobrostan w organizacji to będzie coś, co jest konieczne i tylko będziemy się dopytywać w czasie rozmów rekrutacyjnych, jak on wygląda, jakie ma komponenty, a nie czy w ogóle jest.